Jo, cześć, siemanko wszystkim. Ja jestem Szpodel, to jest kolejny odcinek z serii Two Worlds 2, Dwa Światy 2. Mamy znaleźć teleporter, a nasza chica ma ujebaną nogę przez jakiegoś chuja, który zostawia pułapki. Co za jebany śmieć. Poczekaj, jak to się skradało? Aha, tak. O kurwa. Mam przejść za plecami, czy mam ci wyjebać gonga? Bo nie wiem, ale masz kurwa maczetę. Ja ją będę miał, kurwa. Spalę ci pięty. Zapierdolę cię w chuj. No tak, no fajnie, maczeta. Zaklęcie. Zbieramy wszystko, dosłownie, każdy kurwa śmieć. Każdy śmieć, każde gówno. Poczekaj, F2 i poczytamy te kurwa książki drewniane. Bo one się przydadzą, znaczy wolę je mieć przeczytane i wiedzę w nich, niż kurwa by były nieprzeczytane, aby mnie sprzedło, nie? Dobra, lecimy kurwa dalej. Stój, gdzie ty tak zapierdalasz? Tu nie wiem, czy ich zabić, czy nie. A chuj, zapierdolę was wszystkich, chuje głupie. O, masz tarczę, kurwa. Aha, okej. No cóż, można, można. Ja nie będę szedł w tarczę, bo po prostu, kurwa, jakoś mi tak... No, wolę dual wielding. Że czy wiesz, że kurwa dwie bronie w dwóch łapach. Umieraj, chuju. O, masz jakąś pałę. O, kołczan. Ciężka pała. Wataszka. Sharpnel. Aha, pułapki. Do sprzedania. Pułapki są w kurwę. Kurwa. Wartościowe. O, bo mi już kurwa się słów brakuje. Siema.
Finally!
We used the other teleport. It dropped us near the peninsula. Darfa.
Where is she now?
Gdzie ona kurwa jest?
Caught in a trap near the edge of this island. We killed a few Groms on the way.
Groms, a parasite infesting the east side of Alsorna.
Kurwa, mam katar.
Probably another hunting party. Gotarius, find Darfa. Nortar, cover the rear.
What's the plan?
A plan zajebisty mam.
Time to assemble our own hunting party.
Jebany kurwa.
Follow me.
Zegar, Gotarius, Nortar. Ja mi za sobą czy za nimi?
Aha, chyba za tobą, bo ty... Aha, bo...
Take the lead. It's time to see.
Any advice?
Remember to block.
Don't say I didn't warn you. Warned you.
Fajne dźwięki są. Uderzania, rozpierdalania czaszek.
I see you haven't lost your touch completely.
Yeah, I was expecting worse.
It's not over yet. Remember that once you've blocked your opponent, you can easily counter his attack with a quick, decisive strike.
O.
Keep that in mind during your next engagement.
Will do.
Da się zrobić, kurwa. Mogę coś z ciebie zabrać? Chodź tu, kurwa. Przesunę się trochę do mikrofonu. Krótkie ostrze, wymagana siła 6. To ile ty masz, kurwa, tej siły? 0? Sobie weźmie, może będę mógł później nosić. Aha, to jest to. To jest zajebiste. Ja tak większość pojedynków robiłem. Blokowo. I rozjebana czacha, nie? Zajebisty dźwięk.
Not bad, but not all your opponents will leave themselves so open to attack. You'll find that a strong defensive stance can be difficult to break.
What do you suggest?
No.
Force. Swing down on your opponent, breaking his footing and opening up his defenses.
Break. Okej. Jak rozkażesz, mistrzu Jedi. Mistrzu. Oculus. Aha, to jest dobre. Fajne, fajne. Oculus. Nie muszę się skradać, chuju. Ale wyciągnij broń. A chuj ci w dupę.
Warned you.
Śmietniku.
I'm impressed. Now finish this. Trim the log and stand back. The distraction should give Nortar and Gortarius enough time to make their move.
I'm on it.
Ruszam ci wpierdolić, śmietniku. Co masz przy sobie? Weź go, nie piskaj. Jak on ci wykurwi, to usiądziesz.
Hey.
Pułapka. No i tak, to czego będę mógł się nauczyć, to się nauczę. To czego... Będzie jakiś quick time event? Bo fajnie. Łecam. Kamienie! Żarcie! Kurwa, pierdolnął mnie kamień. Wróć do obozu. A ja bym tam poszedł i... A chuj tam. Nie, to nie, się nie będę prosił. Nie muszę się skradać, kurwa, jestem lepszy.
We've been followed. Take this bow.
Thought you went with them.
Okej. Szybka riposta, solidny kołczan. Aha, aha. Aha, ja już wiem.
Ha!
Kółko musi być kurwa pełne, żeby...
I've seen worse. How do you suppose <sighs>
Draw two.
O kurwa. No zjebałem. No kurwa, ale ich tam nie ma, idioto. I jeb. Taki jestem zły, kurwa, czaisz to? Taki ze mnie snajper.
Fall back to the camp.
No już.
Lead the way.
Szybka riposta, mam łuk. No ale schowaj to, ty idioto. Z maczetą. Zapierdalaj, czarnuchu, zapierdalaj.
Not bad. Looking forward to seeing how you handle yourself after a meal and some rest.
Też jestem ciekaw.
Dartha?
Ask her yourself.
Stoi obok ciebie, idioto.
Seems unsafe to let the Groms get this close. These attacks happen often.
Czaisz, kurwa, czy nie?
Groms are scavengers, preying on the weak and wounded. They keep to their side of the island. If not, in your
So, they haven't... Okay, so, how's the ankle?
I've lived through worse. As long as we're still breathing, Katarius can usually keep it that way. I hear...
Don't worry, least I can do.
We'll see if you feel the same way in a couple of weeks.
Don't hold me to it.
We should get moving. She's been waiting for you.
The Prophet? I hope.
Be grateful she didn't.
Fair enough. Lead the way.
Tell me, you ever stop talking?
You ever take off the mask?
No właśnie.
Aha, za tobą zapierdalać. Weź kurwa zwolnij, kobieto. Ja lubię się ruchać, no ale nie z takim tempem. Kurwa kobieto, nie tak szybko. Nie lubię szybkich numerków. A ty co? No, kurwa!
This is it. The bridge.
Bridge?
Step back!
Spierdalaj, o kurwa. Chcesz chicken kicken i wylecisz, kurwa. Ładuj jebane dziwko. Goku na piątce. O kurwa mać, starzeje się. Ja pierdolę. Nie, nie da siła już. Jeszcze raz. Do 3 razy sztuka. Wdech i wydech. Co jest kurwa?
Well, got any fight left in you?
No.
What's wrong?
Necris. Dark energy known to wear human bones as armor. Their magic better than ever, There.
Not late.
I'll let you take it from here. You'll need to deal with our guests.
Thanks.
Kurwa, mam się bać? Aha, to będzie fajne. Nekry. Nie lubiłem skurwielów. Najpierw kurwa.
Better be worth it.
Szpik kostny nekra. He. To są z jakichś szatańskich eliksirów? To są jakieś zamknięte wrota? Kurwa. Sterowanie tu tak zsiepałe. Jak kurwa blondynka murzynowi, nie? No tak samo, nie? Zapierdalaj.
Good. But you won't always have the luxury of...
Sounds...
Dobra. Hop siup. Mogę tu iść? Nie, no kurwo. Umrzesz w chuj kiedyś.
Don't say I didn't warn you.
Nie wiem, co ja odjebałem.
Bet you're glad you met me.
Kame, hame, skurwysyny. Zjem ci matkę.
You did well. For a human. Time to head back.
Dobra, już idę. Ale daj mi kurwa chusteczkę.
What's this?
O kurwa. F2. F1 nacisnąłem. Aha, F2. Siła, gdzie to jest kurwa siła? Aha, bo ja wbijam level? A będę szedł w tę umiejętność. W wojownika, w takiego tanka. I może no te ogólne czy chuj wie jakie. O, to jest fajne. Skradanie się też dobry motyw. Chyba jest level wbije. Dobra, chuj. Co ja tu mogę się kurwa poduczyć? Teoria, praktyka, twoja matka też. Magia wody. Podnieś kartę magiczną. Lód. To? Tak, to. Lód czy woda? Lód. Otwórz amulet. Zostaw kartę ognia ognistą. Aha, gdzie jest to? Pisz nazwę zaklęcia. Nie. Obrażenia. Aha, tak. Aha, okej. Tak? Chyba tak. I napierdalaj. Wyglądał poprawka.
That's rich.
No duży, naprawdę duży. Niczym mój penis. Rano. Bo każdego chuj jest duży. Rano. Twój też. Chyba że jesteś dziewczyną, to sobie cycki sterczą. Chyba że jesteś płaska.
Let's try this again.
Take your time.
Teraz połączymy siłę, mówisz? Kurwa. Już niedługo Sylwester. Dokładnie za 2 dni. Trzeba będzie coś zakurwić browarkiem. Teraz ładuję manę dziwko. Goku na trójce wbija. K. M. H. M. Nie. Kurwa. Zaraz się zesram. Weź kurwa przynieś papier.
To chyba jeszcze raz piznie, albo mi się zdaje. Masz kurwa. Nie dam rady chyba. Ale macie taki most, jebać symetrię. Czy? Kurwa mać. Idę na kibel. Będę miał srakę murowaną. No nice, kurwa. Autozapis, chuj, jeszcze z nią pogadamy i wtedy zakończę odcinek. Cześć, ale nie. F2 i chuj. Chcę pałę i chuj. Pałę i nóż. Nie jest bo. Cześć. Co jest kurwa? Chciała się ze mną widzieć, ciebie nie ma? To chcesz się ruchać czy nie? Nie drzyj ryj, ja kurwa jestem. Chodź tu kurwa. Ale masz cycki. Zerżnąłbym cię. Hiszpan w chuj. Ogol klatę. Klękaj. A teraz lisz mi cipsko.
At last, you're here. Please, rise.
U kogo się dziarałaś?
You look much different than I'd imagined. The years have been kind to you.
Masz rogi.
Shouldn't the prophet... Thank you.
While you require little introduction, my name is Kasara.
How long have I...
Years, I'm afraid. The world has changed much in that time. Your enemies have prospered much in your absence.
Is that why you freed me?
Bicki mu rosły?
We've come to understand that your sister is in fact the chosen vessel of Azeral, Fire Lord of Antaloor. Gandahar has been drawing power from her since your capture. He has used this power to seize the throne and declare himself emperor, decimating all that stand to oppose him.
Ja pierdolę, mów do rzeczy.
If Kyra's so important, why leave her behind?
Such an attempt might have cost us dear.
O kurwa mać.
Gandahar is not yet aware of your role in the events that lay ahead, an advantage that will prove to be quite valuable.
Will we be able to help her?
That remains to be uncertain. The process Gandahar uses to draw power from Kyra is quite destructive.
He has been able to offset the strain on her body using dark magic to make your strength her own. But one can only take so much. Removing her from the castle is an omen. She...
Listen, you better have a better answer than that.
While my gifts allow me to peer into the future, I am not often given the comfort of choosing what it is I'm shown.
Ale kurwa pyskaty.
I saw great danger lurking within the walls of Castle Varkmar.
Ja pierdolę.
If Gandahar is allowed to continue down this path,
Kobieto, przestań mówić.
You've seen this?
come forward and allow me to show you.
Widziałem w kurwę desek. Tylko weź tablety, to będzie odlot w chuj. Cieszy mnie, Axer, że teraz grasz w CS-a. GO. Go. Cokolwiek. Kurwa, już mi stanął. Ale ma chujowe włosy, albo mi się skrypty nie podobają. Albo mu ktoś łeb wygolił. Doszedłem.
Ah,
Słaby jesteś.
What? What was?
the end.
What makes you think we can stop it?
This is but a path, not destiny. I'm afraid we'll have to continue this later.
Are you all right?
I'll be fine. Darfar will lead you to your quarters. The orcs have assembled some equipment for you on the table to your right. Do take it with you.
Mów dalej.
I will. Thank you.
Welcome home.
Witaj w domu, ale seks potem.
Nice.
Okej, idziemy w siłę, na pewno kurwa dajemy punkta w bicka. Damy punkta tutaj. I damy punkta kurwa tutaj. Celność nie, bo się w to nie będę bawił. Siła woli też nie. To tu i tu. Punkty umiejętności. Umiejętności ogólne, o. Odporność fizyczna, kondycja. Chuj, damy w kondychę. O, dresik. Aha. Nareszcie kurwa będę jakoś wyglądał. Wiem, kurwa. Kazaliście mi to wcześniej robić, idioci. Spierdalać. No kurwa, zawsze takie gówno chciałem mieć. O, teraz weźmiemy sobie maczetę. O, i krótkie ostrze.
Większy damage będę miał przy dwóch maczetach. No, teraz jakoś wyglądam, patrz kurwa. No kurwa, ale dresik, idę biegać.
Kasara mentioned you might have somewhere for me to put my things.
<laughs> Włożyć mój sprzęt, ja pierdolę.
Let's get you settled. Take this. It'll be dark soon.
Zaraz zrobi się ciemno i wtedy we mnie wjedziesz. Ej, weź kurwa
This way.
Right behind you.
Chodźmy.
Try to keep up.
No schowaj te kurwa bronie, ty idioto. Ale i tak cię wyrucham, wiesz? A dlatego wolisz, żeby kurwa laska szła przodem, żeby jej się na dupę patrzył. Oj ty zboczuszko, oj, oj, oj. Fajną macie tą kurwa bazę. Wnętrza Alsorny. No nice, kurwa. Siemka.
Here we are. It isn't much to look at, but it's home. Can't imagine a safer place to keep my things.
O kurwa.
Fortified island. What's wrong with the locked chest?
Desperate times. Seems everyone carries a lockpick these days. Look, people need to eat, whether they can afford to or not.
Whatever works.
Have a look around if you'd like. Let me know if you need it.
I'm sure you have better things to do than follow me around.
Just let me know when you've settled in.
Okej.
Bored already?
Like I said, just let me know when.
Anyone ever sleep around here?
There'll be time for that later.
O kurwa, rozejrzyj się. Już się rozejrzałem. Dobra. Rozłożymy ten kurwa pokoik. O skurwesyn, gdy będę gotowy. To za chwilę. Jeszcze weźmiemy... Kurwa, idioto! To za autentyczny brak mózgu. Zostawisz mi tu coś? Jakiś surprise, motherfucker? O skurwesyn. O, stal, o, kurwa. Dobra, teraz tak, to muszę wypierdolić. Solidny kołczan, nie wiem na chuj mi dwa kołczany. Karty, czego? Zaklęcie, nośnik, to, dobra, to sprzedam w pisu, bo i tak tego nie będę używał. Magia powietrza, super. Dobra, to było na tyle, o, aha, no to jest to, co wyjebałem. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Następnym zruchamy jej dupę, tak że nie będzie mogła kurwa wstać przez tydzień. Ja byłem Szpodel, to była gra 2 Światy 2, tak więc yo hey aka i się w następnym odcinku. Jak się podobało, daj łapkę i subnij kanał, jak jest.